No, ja go też nagrywam.
A, Wojtasa co robi.
Idziesz Wojtas do tego!
Maciej, co tu się dzieje, kurwa?
Dawaj! Urwij mu nogę!
Nie, to już bez przesady.
Wojtek, uważaj!
Nie. Wojtek, jak nie możesz, to wchodź na niego.
Wojtek może, tak.
Urwie mu to. Oj, oj, oj.
Uważaj, Wojtek!
Uważaj! On już będzie szedł do końca na to.
Wojtek, stań!
Wstawaj! Co ty? On, on, on już się ten. No jak on kurwa, jak on, po co on to przerywa? To będą się przesuwać? Już tam jeszcze było miejsca, ty.
To ile tu się chłopaki nie będzie odkleił? Będę nie chce puścić. Nie szykuję, wyjdź. Tam wachę.
Wojta, jak nie możesz, to rób punkty!
A nie powinno być pipa?
No powinien być sweep, no był na dole, nie?
A jest do góry!
No, no jest. Tak.
A, dobrze, dobrze, dobrze.
Brąza wyzywa się, kurwa.
No.
Uważaj.
Teraz go Wojt... Patrz to, urwie mu teraz gierę. Da radę, Wojt.
Kręć się pod niego z tym kluczem, pod niego się wkręć z tym kluczem. Pod niego, pod niego musisz tym kluczem.
Będzie problem.
Urwie mu nogę.
Gira rozjechał.
Pod niego, tak jest, pod niego.
Tak jest!
Od razu drugi. Odepnij go tam, odepnij, nie wkładaj te nogi. Dawaj do góry do słupa, jak już nic nie idzie z tego.
Da mu radę.
Wojtek, uważaj teraz!
Ustabilizuj teraz. Wygrywa.
Tak jest!
Rób punkty, przybij go!
Rób punkty Wojtas!
Przybij go!
Przybij!
Przybij!
Tak!
Trzymaj. Trzymaj tak, trzymaj pas, biodro, biodro.
Babola w stylu takiego, że ma
Dobrze, typy. No.
Wojtek, teraz spokojnie.
Jakoś za łatwo.
Spokojnie. I trzymaj.
Tak.
Ustabilizuj.
Chyba, chyba nieświadomy. Wojtek tak.
Miałeś to ustabilizować i trzymać.
Nie wiem, oni się może boją, że wyzywamy.
Wojtek, teraz bądź po prostu ostrożny.
Tam cztery.
Wachu, zabieraj tą rękę, skróć, bo wiesz co się stanie z tą ręką? Skróć do niego, skróć do niego, bo jak ci wyprostuję, to ci urwie rękę.
Ile on wygrywa?
7, 5, 0.
No ale kurwa na punkty, ale wiesz. Wojtuś uważaj, tak.
Do niego idziesz barkiem, po tej ręce idziesz, Wachu.
Patrz to. On idzie do końca.
Nie do góry. Tak jest i powoli wycofuj, powoli wycofuj. O właśnie. Dociskaj, dociskaj kolano.
Stopa jest!
I wracaj do góry, Wojtek. Wracaj do góry, tak jest.
Do góry! Tak jest!
Tak, tak Wojtek. Ciśnij, ja... Wojtek w ogóle nie ma przerw. Nie ma przerw. 3 minuty 40.
Jest! I teraz twoje. Ściągamy do góry go, Paweł, zabieramy.
Wojtek pre... Wojtek presja cały czas, żeby się nie dał...
Cały czas presja, żebyś go...
Żeby się nie dał wciągnąć do jakiejś gardy.
Nie daj się, nie daj, żeby się rozbujał.
Presja.
Nie daj.
Presja! Wygrywasz, spokojnie, nie, nie patrz na ten czas i na punkty, bo wygrywasz.
Wygrywasz, nie patrz na punkty!
I to wygrasz na punkty, tylko, ma, tylko masz być, masz uważać.
Kurwa bola nie strzeli.
Presja!
Tak jest.
Tak jest!
Dobrze, Wojtuś! Tak, tak.
Przechodź go! Tak jest! Uważaj na słupa! Uważaj na nogę! Tak, wstawaj Wojtek na niego! Nie, po, nie poznaję, go, nie poznaję gościa potem.
Ciasno, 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 Wojtuś. Tak, wyciągnij nogę, tak, tak. I ciasno. Nie daj, nie daj.
Wojtek, tak jest.
Nie daj, nie daj.
Tak jest.
Tak.
Tak.
I stabilnie.
Połóż się na nim.
2,30, ciasno.
Paweł, plecami pracujemy. Ręka do swojego bioderka i pracujemy plecami.
Wojtek i sprawl teraz, sprawl!
Pro... Tak jest!
Trzymaj!
Dobij go, dobij!
Trzymaj, trzymaj! Nie, da- uważaj!
Uważ.
Idź do góry, uważaj, uważaj!
Wojtuś!
Uważ.
I bądź...
Wojtuś, nie lekceważ!
Nie daj mu się wciągnąć!
Podnieś go do góry, rozbijaj i z tą ręką razem staniesz.
O chuj to kurwa.
Wojtek, nie daj przejść!
Nie daj mu się dobić, Wojtas!
Tak, trzymaj nogę, trzymaj nogę, Wojtek! Trzymaj nogę, Wojtek!
Wojtek wszystko dajesz, żeby nie dać przejść! Wszystko robisz, żeby nie przeszedł! Trzymaj tą gardę!
Paweł do góry, plecy jest za wysoko z nogami ci.
Wojtas, nie daj tego!
Wracaj biodrami!
Idziesz!
Wracaj biodrami! I do góry, Wojtek, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry!
Do góry! Do, gó- do góry!
Garda, trzymaj, Wojtek, nie patrz na ten czas!
Wojtuś, minuta!
Wojtek, oddech, trzymaj gardę!
Lewa ręka ciasno, idziesz do niego.
Paweł, plecy wysoko, za bardzo ci pociąga do góry.
Wojtek, oddychaj!
I kolana pod biodra i plecy do góry prostujesz. Dawaj bracie, bo i tak przemuli cię w tej gardzie tam.
Wojtuś, nie daj...
Nie daj mu!
O, ciasno, tak, trzymaj, trzymaj!
Sweepuj go, Wojtas, sweepuj!
Tak jest, Wojtek, tak jest, to jest twoje, to jest twoje. To jest twoje.
Nie patrz na czas! Minuta została! Kurwa! Wstawaj!
Wstawaj, Wojtek!
Wojtek, wstawaj!
Wstawaj!
Głowa do góry!
Wstawaj!
Wstawaj, na nogi!
Nic nie będzie, wstawaj Wojtek! 30...
Głowa do góry! O, głowa do góry!
Rozbił.